I no hejka widzowie.
Nie kradniesz?
Ja jednak chciałbym ogłosić o nowym serwerze, że jakim jest no Piorun Hub
Nie, jak będą...
i wystartowała nowa edycja i no. I gdy bijecie macie
Ale jak ktoś wejdzie, to ja nie będę wiedzieć, to mi ukradnie i to wyjdzie i co?
macie tutaj no zestaw startowy. Tylko raz go można zabrać.
Ty geju.
No. I no.
Ja przepraszam.
I no. I no. I na 10 lub na 20 graczy czy będzie pisałem no, na postach, że będzie dużo kluczy.
Ale mi oddaj, Krystian. Wow, ale driftuję.
I no.
Ale jak ja wjadę.
I no, pa!